Dzisiaj będzie cięcie borówki i zabezpieczenie po cięciu miedzianem. Jak tutaj widać, mamy kilka nowych przyrostów. Niektóre są dość ładne, niektóre takie średnie, no i takie dość liche. I to jest najsłabsze. Na pewno będę chciał powycinać, bo to mi nie jest potrzebne do niczego. Później, co jest jeszcze ważne, tutaj takie widać zaschnięte czy schorowane, tak? No to też musimy to usunąć, żeby to tam się dalej nic nie rozwijało. No tutaj to można złamać, można obciąć. No i tutaj też mamy. Zaraz to skorygujemy. Dobra. Końcówki takie, zobaczcie, to już jest do niczego niepotrzebne. Po co ma się rozwijać choroba, pleśnie, grzyby. Widać, że już tym pąkom dużo nie brakuje. Może tak. Jeszcze troszkę i będą szczelać. No ale to z jednej strony jest niedobrze, ale powiem Wam za chwilę dlaczego. No, to co jest niepotrzebne, zaschnięte, schorowane, tak. To usuwamy. Tutaj już to się troszkę tak zaczyna ładnie krystalizować, a tutaj też to usuniemy całe. Takie pojedyncze, cienkie. Ogólnie nie ma co za dużo się zastanawiać nad tym, bo to też czas leci. Tu wybierać, kombinować. No, tutaj mamy taki trochę, taki lichy jest. Go całego tu usuniemy. Też wchodzi mi tutaj na ścieżkę, ja mam dość gęsto to posadzone. O nie, tak nie może być. Które jeszcze? Na pewno te, co się będą wykładać, bo po co mają nam wchodzić na to jakieś ślimaki i później nam to zżerać, bo już tak parę razy zostawiłem, żeby zobaczyć, jak to się będzie zachowywać i po prostu jak było dużo owoców, to było tak i ślimaki sobie wchodziły i zjadały, nadgryzały te owoce, one już się nie nadawały do niczego.
I tutaj mamy krzaczek, który był rok później sadzony. Widać, że jest mniejszy. Przyrostów tak też są, ale tak aż takich nie widać jak na tym poprzednim. Na pewno musimy usunąć takie złamane, bo to już nic nam tutaj nie pomoże. Jakieś przyschnięte, tak, schorowane, to już wiemy. Te, które się krzyżują, takie co nam wchodzą w krzak, z tego nic nie będzie. Zobaczcie, jakie to jest, zobaczcie, jakie to jest liche. Wytniemy. O, przy samym tym. O, i tutaj jest nawet fajny, fajny ten przykład. W tamtym roku, jak było wycięte, zostało zostawione coś takiego. Widać tutaj. Zaraz. My tak. Zobaczcie. O tak. Tu było obcięte. Tu było obcięte. To zostało. No tutaj widać, że coś puściło, tak? No tutaj. No ale no licha jest gałązka. Jak dla mnie jest licha gałązka. I tutaj na tym przykładzie widać, że nie warto było to zostawiać. Trzeba było od razu obciąć, tak jak tutaj. No ale tutaj jest fajny przykład, jak to zostało zrobione, co zostało zostawione, tak. No. To też usuwamy, bo to już się nie nadaje. Tak troszkę ten krzaczek jest taki pogmatwany. On tutaj jest przymarznięte. Usuwamy. Tu jest takie, tu był nowy pęd, świeży i nic z niego już nie będzie. O, tu mamy też jakąś taką złamaną. O, troszkę go porównamy. Takie te cienkie pousuwamy, co wchodzą w środek, tak. Tutaj nawet przy tym, nie wiem, czy tego nie trzeba będzie całego usunąć, ale nie zostawimy. Zostawię. Trochę wniosków będzie jeszcze w kolejnym odcinku o borówce. Wyciągnięte z tego, jak to wszystko było cięte, jak to wyglądało. Mam swoje przemyślenia, ale to Wam powiem w innym odcinku. I tutaj jest jeszcze taki przypadek, że wchodzi nam w środek, tak, tutaj. O, i to się jak będzie dużo liści, będzie zagęszczone. No jeżeli będą owoce, to wszystko będzie w środku. Ale widzimy, tu jest złamane. To trzeba będzie odciąć tutaj gdzieś na tej wysokości, żeby tą gałązkę jeszcze zostawię, bo ona tu na zewnątrz fajnie wychodzi. Tak, o. No fajnie wychodzi, tą zostawimy, a tu odetniemy.
Tak trzeba po prostu sobie formować ten krzaczek, żeby on ładnie nam wyglądał. Żeby nie było też za gęsto w środku. Ładnie go jakoś uformować. I tutaj jest idealny przykład, o którym Wam mówiłem. Jak tutaj będą owoce. O tutaj. Czy nie widać? O tutaj. No to on sobie fig do ziemi i dziękuję bardzo. No i wychodzi też nam w stronę ścieżki. To jego. A to tutaj. To jego. No a teraz przechodzimy do grzybówki, tak? Jest to miedzian, tak jak widać. O, tutaj dopuszczony do upraw ekologicznych. No teraz pytanie, czy jak jest takie coś stosowane, no to jest uprawa ekologiczna, ale już o to mi nie chodzi. Tylko, no tu widać, co zwalcza, jest naparcha. Teraz tak. A więc tak. 3 gramy środka na 1 litr wody. Takie stężenie zrobimy. Oczywiście to jest po uzgodnieniu ze specjalistą właśnie od tych środków. To nie, że ja sobie tam coś wymyślam, bo stężenie jest ważne, za dużego nie może być. Ważna jest na pewno temperatura. Ja bym nie radził pryskać poniżej 10 stopni. Na tą chwilę mamy jakieś 17, 16-17 stopni, także jest fajnie. I dobrze by było, żeby temperatura powyżej 10 stopni, powyżej 12 się utrzymywała tak gdzieś przez 6 godzin po oprysku, po aplikacji tego środka, tak? Żeby on zdążył się wchłonąć, żeby to wszystko działało, żeby nie było, że wypryskamy pieniądze w powietrze, tak? Albo na ziemię i to nie przyniesie nam żadnego skutku, który chcemy uzyskać. No wiadomo, żeby wiatru nie było, dzisiaj jest bardzo fajna, fajna pogoda. Temperatura, tak jak mówię, 10, minimum, takie naprawdę już 10 stopni, nie niżej, ale kiedy to stosować? Zobaczcie tutaj, coś tutaj znajdziemy. O, już strata plonu. Żartuję. Zobaczcie, dopóki one są jeszcze, no już prawie się otwierają, można powiedzieć. Dopóki są zamknięte, możemy pryskać takim miedzianem.
Możemy pryskać. Temperatury, które są, no to nie sprzyjają jakimś opóźnionym zabiegom, bo nie nam się dziać. To taki miedzian, a czy taki, ogólnie miedzian, nie że z tej firmy, no to nam zaszkodzi. Będą poparzenia i wtedy już plon będzie albo okrojony, albo możemy stracić go. Także z tym nie ma na co czekać. Najlepiej właśnie po cięciu, oczywiście wedle mnie, już to tak, ale to jeszcze będzie jedno doświadczenie, a to zobaczycie. Nie ma na co czekać, musimy na pewno zdążyć przed pękaniem pąków, bo mówię, bo będą uszkodzenia, a tego nikt nie chce. Po prostu nam to poparzy nam borówkę, tak? Także na temperaturę musimy patrzeć, na wiatr na pewno, no i na stan naszych borówek, tak? W jakim okresie to jest, żeby nie było za późno, bo do późniejszych są inne środki, tak? Inaczej to wszystko wygląda, ale to może będzie z tego odcinek, zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie. Tak, więc może jakieś ciekawostki, na pewno będą przemyślenia zebrane z kilku lat tutaj. No, może być trochę zaskoczenie dla niektórych, ale to w następnym odcinku. Dzisiaj się z wami żegnam. Ja idę to stosować. Muszę troszkę popryskać, zabezpieczyć, póki jeszcze jest czas, bo to jest, można powiedzieć, ostatni gwizdek, żeby to wykonać po prostu, żeby już nie było za późno, tak? Bo później, bo jeżeli mamy się spóźnić, no to lepiej tego nie stosować i pomyśleć nad innymi zabiegami grzybowymi w późniejszym czasie, jeżeli mamy teraz coś uszkodzić. A ja teraz z wami się żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.